Andrzej Onopiuk z Plutycz, jeden z najbardziej rozpoznawalnych bohaterów popularnego programu Podlasie, nie kryje swojego gniewu po konflikcie, który wybuchł między nim a jego ojcem Gienkiem podczas prac. Do napiętej sytuacji doszło w trakcie wiosennych prac na gospodarstwie, gdy Andrzej zauważył, że jego ojciec, mimo wcześniejszych ustaleń, wsypał do siewnika ziarna wymieszane. To z kolei wywołało nie tylko zdenerwowanie Andrzeja, ale i publiczne starcie między ojcem a synem, co zostało uchwycone w kamerach. W programie Rolnicy Podlasie życie rolników z Podlasia jest przedstawiane z wielką uwagą, a konflikty rodzinne, takie jak ten, stają się jednym z kluczowych wątków. Andrzej, który jest postacią dynamiczną i pełną pasji, nigdy nie bał się wyrażać swoich emocji. Zawsze stara się podchodzić do pracy na roli z pełnym zaangażowaniem i chęcią inwestowania w przyszłość swojego gospodarstwa. Jednak ten incydent z ojcem pokazał, że życie na wsi nie zawsze jest proste i pełne harmonii. Relacje rodzinne bywają trudne, zwłaszcza gdy każda strona ma swoje własne podejście do tego, jak prowadzić gospodarstwo. Kłótnia między Andrzejem a Gienkiem na pewno będzie jednym z kluczowych momentów nadchodzącego odcinka Podlasie. Konflikt między ojcem a synem może wydawać się banalny, jednak dla widzów, którzy śledzą życie bohaterów programu, staje się przykładem typowych trudności, z jakimi borykają się. Program pokazuje nie tylko codzienne zmagania na polu, ale także złożone relacje międzyludzkie, które mają wpływ na życie bohatera. Andrzej Onopiuk jest jednym z głównych bohaterów w serialu i wyróżnia się spośród innych rolników swoją charyzmą, inicjatywą oraz gotowością do podejmowania ryzyka, by rozwijać swoje gospodarstwo. Widzowie mogli go zobaczyć na ekranie jako osobę, która dąży do unowocześnienia swojego gospodarstwa, a także inwestuje w nowoczesne technologie rolnicze. Jednak konflikt z ojcem pokazuje, że niezależnie od tego, jak dobrze radzimy sobie w pracy, wyzwania rodzinne potrafią zburzyć spokój. Serial Rolnicy Podlasie nie jest tylko o pracy na roli, ale także o emocjach, relacjach, wartościach i trudnościach, które towarzyszą życiu. Widzowie mogą śledzić, jak bohaterowie muszą radzić sobie z różnymi przeciwnościami, zarówno na poziomie zawodowym, jak i osobistym. Program cieszy się ogromnym zainteresowaniem, nie tylko wśród osób z rolniczych środowisk, ale także wśród szerokiego kręgu odbiorców, którzy interesują się życiem. W nadchodzących odcinkach widzowie z pewnością zobaczą, jak Andrzej poradzi sobie z tym napięciem między nim a jego ojcem, a także jak wpłynie to na jego dalszą działalność w gospodarstwie. Program Rolnicy Podlasie to nie tylko zabawa i przyjemność dla widzów, ale także możliwość zrozumienia realiów życia rolników, którzy mimo trudności i konfliktów wciąż starają się znaleźć równowagę pomiędzy pracą, rodziną i tradycją.